Młodszy inspektor Jan Klima, naczelnik Wydziału do Walki z Cyberprzestępczością Komendy Wojewódzkiej w Krakowie od już 7 lat, wcześniej analityk kryminalny, całe lata w Wydziale do Walki z Przestępczością Gospodarczą. Proszę Państwa, tak jak pani Aneta powiedziała, na początku króciutko, tylko to zaktualizowane dane, te, które mieliście też w zeszłym roku, ale teraz mam bardziej aktualne dane, natomiast chciałbym bardziej się skupić na tej części praktycznej, czyli pokazać Wam metody stosowane przez przestępców, no i oczywiście na koniec to, co jest najważniejsze, zapobieganie, co zrobić, żeby nie paść ofiarą właśnie naszych cyberprzestępców, których pomysłowość jest naprawdę nieprawdopodobna. A więc, proszę Państwa, przechodzimy do prezentacji. To Państwo widzieliście, nie będę omawiał historii bankowości elektronicznej. Tutaj macie Państwo wzrost klientów bankowości internetowej zwykłej, jak i bankowości mobilnej. Widać, że to system powoli, ale systematycznie nam rośnie. Podobnie jest w przypadku małych i średnich przedsiębiorstw. Dane macie Państwo za trzeci kwartał 2021 roku, bo na dzień wczorajszy jeszcze za czwarty kwartał Związek Banków Polskich takich danych nie udostępnił. Oczywistą jest rzeczą, Polacy postawili na obrót bezgotówkowy. Ponad 60% Polaków od 3 lat płaci kartą płatniczą, ale proszę zobaczyć, utrzymuje się stosunkowo dość wysoki wskaźnik, około 20% Polaków, którzy ciągle jeszcze wierzą tylko i wyłącznie w pieniądz, że tak powiem, materialny, w pieniądz gotówkowy. Płatności z zegarkiem, telefonem to są jeszcze ciągle poniżej 10%. Generalnie płacimy kartą płatniczą, ale proszę zobaczyć, bardzo dobrze ma się system Blik, bo już to jest 35% transakcji internetowych, powiedzmy elektronicznych, płatności innego rodzaju typu PayPal, przelewy 24 czy przelewy elektroniczne, no to jak gdyby jest też oczywiste, że bardzo często z tych form płatności korzystamy. Płatności kartą w internecie. Proszę Państwa, jak Państwo widzicie, ponad 50% Polaków często lub bardzo często płaci kartą w internecie. Ma to swoje plusy i minusy, bo z jednej strony możemy korzystać z procedury chargeback, prawda, jeżeli nie otrzymamy towaru. Z drugiej strony stwarza olbrzymie zagrożenie wycieku naszych danych ze sklepów internetowych i oferowanych, które potem te dane naszych kart oferowane są najczęściej w darknecie do sprzedaży, no bo to są pełne dane, które umożliwiają korzystanie z naszych kart. Ja przy tej W takich sytuacjach też powtarzam, najlepiej mieć dwie karty płatnicze, jedną tą główną, a drugą właśnie do drugiego konta przypisaną, gdzie jest tam niewielka kwota pieniędzy i ja tak zawsze robię. Czy to jestem, zwłaszcza za granicą również, a płacąc w ogóle w internecie, nigdy nie płacę kartą główną. Proszę Państwa, wiedza ekonomiczna Polaków, oczywiście tych poszczególnych elementów nie będę omawiał, to chciałem zwrócić tylko Waszą uwagę na cyberbezpieczeństwo. Od 3 lat ponad 50% Polaków uważa, że no, ma stosunkowo niewielką, może inaczej niewielką, ma niedobór wiedzy z tego obszaru cyberbezpieczeństwa. No to, że jesteście tutaj, to jest też pokłosiem tego, że chcemy tą wiedzę upowszechniać. I dochodzimy do haseł. Haseł do bankowości elektronicznej. Dane co prawda są z roku przez ZBP, Związek Banków Polskich z 2019 roku, bo nowszych danych tego typu nie znalazłem. Proszę zobaczyć, w ciągu roku połowa Polaków owszem zmieniło hasło do bankowości internetowej, ale 38% tego nie zrobiło w ciągu całego roku. Do tego jeszcze też dojdziemy i będziemy o tym mówić. Tutaj kolejne pytanie brzmiało, czy w ciągu ostatniego roku miałeś do czynienia z próbą wyłudzenia od ciebie danych za pośrednictwem maila lub telefonu. No i w sumie 17% Polaków się to wtedy zdarzało, to było, powtarzam, 3 lata temu. 2/3 Polaków z tym takim czymś się nie spotkało. Teraz mówię, badań tego typu nie spotkałem, natomiast no, nawet z praktyki naszej policyjnej widać, że coraz więcej Polaków z tym ma do czynienia i o tym też Wam opowiem. Proszę Państwa, tą grafikę chyba widzieliście, przynajmniej ta część, co w zeszłym roku była na online'owych zajęciach widziała, jak to młody człowiek komputerowiec mówi do starych złodziei, że to się dzisiaj już inaczej robi, to się robi po prostu kradzież, kradnie się pieniądze paroma kliknięciami, to jest prawda na każdym kroku, z tym ta grafika potwierdza rzeczywistość, rzeczywistość potwierdza tą grafikę. Przestępczość kryminalna ogółem spada nam od ładnych paru lat systematycznie, natomiast przestępczość internetowa, a zwłaszcza oszustwa internetowe wzrastają nam w tempie nawet nie liniowym, tylko wykładniczym. No i właśnie bardziej teraz ta strona praktyczna. Phishing to w branży komputerowej metoda oszustwa, w której przestępca podszywa się pod osobę, instytucję w celu wyłudzenia określonych informacji typu danych logowania czy danych naszych kart płatniczych, bądź też próbuje skłonić ofiarę do podjęcia określonych działań, na przykład zalogowania się przez link przysłany mailem, do tego też jeszcze dzisiaj wrócę. Rodzaje phishingu. Pierwszy spear phishing to rodzaj phishingu, kiedy jest ukierunkowany na osobę w Prywatną, ale taki spear phishing jest poprzedzony długotrwałym rozpoznaniem wokół tej osoby w internecie, no po to, żeby ta metoda była skuteczna, no to trochę tej wiedzy o osobie przestępcy muszą mieć. Clone phishing to rodzaj phishingu, w którym w legalnej wiadomości zostaje podmieniony jeden link na jego złośliwą odmianę. Nie będziemy tutaj wchodzić w szczegóły, podobnie z pharmingiem, najbardziej zaawansowana forma phishingu, gdzie pomimo prawidłowego adresu IP czy prawidłowego adresu www użytkownik zostaje przekierowany na podstawioną, czyli sklonowaną stronę. To już wymaga zatrucia tak zwanego serwera DNS. Nie będę tutaj Państwu opowiadał o szczegółach technicznych, bo to przecież też nie o to chodzi. Whaling to metoda ukierunkowana na kierownictwo firm, również poprzedzona długotrwałym rozpoznaniem, tak zwana metoda na prezesa, jak my to nazywamy. Vishing to metoda właśnie, kiedy ktoś podszywa się pod najczęściej pracownika banku albo urzędu w rozmowie telefonicznej i o tym też jeszcze sobie dzisiaj wspomnimy. No i smishing, chyba najbardziej typowy i popularny rodzaj phishingu, kiedy dostajemy SMS-a, który próbuje nas skłonić do zalogowania się do banku czy potwierdzenia jakichś danych, bo na przykład wymagana jest dopłata do paczki, bo jest groźba zablokowania konta. Takie przykłady też Państwu pokażę. Rodzaje przestępstw też, proszę Państwa, nie będę ich, bo mamy mało czasu, nie będę ich wszystkich omawiał, o paru wspomnę już w przypadku takich typowo praktycznych. Jakie są formy popełnienia? No, o rozmowie telefonicznej już mówiłem, do tego też jeszcze wrócę. Proszę Państwa, mail z prośbą o podanie danych logowania. No na to zwracam zawsze uwagę, nie wolno nigdy i nikomu w mailu podawać danych logowania typu login i hasło. Bank ani żadna instytucja nigdy od Was takiej formy weryfikacji żądać nie będzie, bo po prostu to tego robić nie wolno. Podobnie też zwracam Waszą uwagę, nigdy nie logujcie się przez link podany w mailu. Od tego jest sztywny adres banku, który sobie najlepiej zapisać w przeglądarce i tylko przez niego się logować, a nie to, że dostaniemy maila, który wygląda jak prawdziwy i zaloguj się do banku przez linka. Najczęściej ten link, znaczy inaczej, zawsze ten link będzie linkiem wiodącym do podrobionej, fałszywej strony banku czy innej instytucji. Nawet jeśli to będzie mail z groźbą zablokowania konta, proszę takim rzeczom nie wierzyć, od tego jest infolinia banku, na którą trzeba samemu zadzwonić, albo zalogować się do tego banku przez, tak jak powiedziałem, sztywny adres, ten, przez który się zawsze logujemy.
Uważać też na wszelkiego rodzaju jedyne i niepowtarzalne okazje w portalach aukcyjnych. O tym ostatnim ataku Man in the Middle czy Man in the Browser nie będę mówił, bo to jest sprawa też trochę techniczna, nie mamy na to czasu, chociaż no, temat też jest ciekawy. No i właśnie, proszę Państwa, praktyka. Proszę zobaczyć, dosłownie z 3 lutego tegoż roku mail, o którym mówiłem, że wykryto rzekomo podejrzaną aktywność na naszym banku. Proszę zobaczyć, na naszym koncie jest logo banku, no i link, przez który trzeba się zalogować. Domena wygląda prawdopodobnie Bank Millennium, tylko ten jeden element, pauza.pl. Nie jest to poprawna domena Banku Millennium, ale wygląda jak najbardziej na poprawną. No i przechodząc dalej, ukazuje nam się strona logowania na tej samej domenie, identycznie wyglądająca jak prawdziwa strona logowania Banku Millennium, a wcale taką stroną prawdziwą nie jest.
A skąd wiedzieć, że nie jest?
Proszę?
Skąd wiedzieć, że nie jest? Znaczy, no co z tego, że jest link, jak sprawdzić na przykład, można jakoś na stronie po prostu znaleźć jakieś szczegóły, które mówią, że to nie jest strona.
Proszę Państwa, wystarczy wejść normalnie w wyszukiwarce, wpisać Bank Millennium i zobaczycie, że ten adres to nie jest wcale adres strony Banku Millennium.
Bo tam jest kłódka.
Kłódka jest. Do kłódki jeszcze wrócimy. Kłódka nigdy nie gwarantuje. Kłódka mówi o jednym, że jest strona posiada certyfikat, ale wcale nie gwarantuje oryginalności tej strony. Do tego jeszcze wrócę. Proszę Państwa, i proszę zobaczyć. Jeszcze wrócimy tutaj. To jest 3 lutego. Ta strona. Pozwoliłem sobie sprawdzić na takiej stronie jak Central Ops, kiedy została strona, domena zarejestrowana. No i proszę zobaczyć, raptem nawet niecałe 2 tygodnie wcześniej, bo 20 stycznia 2002 roku. Na takiej stronie też sobie, strona ta jest stroną ogólnodostępną, zawsze sobie można sprawdzić poprawność, czy kiedy została domena zarejestrowana. Wróć za szybko znowu. Kolejny przykład, SMS. Ktoś nam wysłał płatność blikiem. I żeby odebrać środki, no to mamy linka. Gdzie ten link wiedzie? Ano do takiej strony. Jest logo Blika, a jakże, są linki do banków. Tylko proszę zobaczyć, jaka jest domena. Domena tutaj już przestępcy sobie nawet nie zadali trudu, żeby w jakikolwiek sposób uprawdopodobnić domenę, tak jak było w przypadku Banku Millennium. Idziemy dalej, klikając w którykolwiek z tych linków, otwierają nam się strony. A, jeszcze jedno. A jak najbardziej kłódka zielona jest. Poprawny certyfikat, proszę zobaczyć. Aktualny certyfikat. I co z tego? Jak domena jest raz, że całkiem dziwna i dwa, wcale nie wiedzie do żadnego pośrednika płatności. Idziemy dalej. Klikając w któryś z tych linków, o którym na poprzednim slajdzie były, otwiera nam się strona na przykład tutaj Credit Agricole, strona logowania.
No i znowu, ale w żaden sposób nie jest to domena ta Credit Agricole. Tak, słucham.
A czy jest możliwość, że przy samym kliknięciu jakby linku coś nam jakby pobierze jakieś dane?
Teoretycznie jest możliwe, ale w tej sytuacji to rzadko się zdarza. To są bardzo skomplikowane ataki, bo mogą to być ataki typu XSS-a, że wystarczy kliknąć jakiś złośliwy link, ale przeważnie jeżeli mamy ustawiony, mamy w ogóle program antywirusowy na komputerze, czy jakiegoś firewalla ustawionego, to z reguły jest to blokowane. Jest, ale mówię, teoretycznie jest taka możliwość, a w praktyce rzadko się zdarza, bo to jest już wyższa szkoła jazdy dla cyberprzestępców. No i oczywiście takie strony służą wyłudzenia danych. Kolejny z banków, które tam były ikonki logowania się do banku PNB Paribas, również identyczna strona jak oryginalna, ale na tej samej domenie Milimsend. Natomiast to, co chciałem Państwu pokazać tutaj jeszcze i wspomnieć, oprócz tego, że wyłudza dane logowania, to proszę jeszcze zobaczyć, tu już byli kreatywni przestępcy, ponieważ jako dodatkową autoryzację próbują wyłudzić od nas nazwisko panieńskie matki. A mając już takie dane, można zrobić logowania plus to, można zrobić naprawdę z naszym kontem wszystko. No i znowu, tak jak widzieliście Państwo, to było z końca, dosłownie z 30 stycznia była domena zarejestrowana. Ustalenia z 31 stycznia, które robiłem, no pokazywały dzień wcześniej zarejestrowana domena. Na szczęście już 5 dni później domena została zablokowana. I to widać właśnie też w tych ustaleniach. Proszę Państwa, kolejny przykład taki praktyczny, sprzedaż towarów, fikcyjna sprzedaż na portalach aukcyjnych, czy to będzie Allegro, czy to będzie OLX, czy jakieś inne. Wystawiają przestępcy ofertę sprzedaży w atrakcyjnych cenach, albo na przykład, że oddadzą zabawki dziecięce niewiele mało używane, albo jakieś buty dziecięce i zapłaćmy tylko za przesyłkę. Wiadomo, że niższa kwota, tym mniejszą przykładamy uwagę do tego, co się dzieje, prawda, i za co płacimy. Otrzymujemy linka od sprzedawcy do płatności, fałszywa strona DotPay, przekierowanie na fałszywą stronę banku, czyli klasyka znowu to, co Państwu już opowiadałem. Tutaj jeszcze to, co było stwierdzone, że jeśli potwierdzamy tą transakcję niewielką, a nie czytamy dokładnie SMS-a, którego dostajemy weryfikacyjnego, tylko go klikamy i przepisujemy ten kod, to jednocześnie definiujemy ten rachunek bankowy przestępcom jako odbiorcę zaufanego, a co za tym idzie, kolejne te przelewy na ten rachunek przestępców nie będą wymagały tego dodatkowego kodu przesłanego na przykład przez telefon, prawda? A środki idą najczęściej na kryptowaluty, bo to jest najłatwiej ukryć środki pochodzące z przestępstwa.
No i tak wygląda, proszę Państwa, fałszywa domena dotPaya, identyczna jak prawdziwa. Początek faktycznie dotpay.pl, ale tak naprawdę, proszę Państwa, tu jest kropka i przelew info. To jest właściwa domena, czyli ta fałszywa, a nie sam ten początek służy tylko i wyłącznie do tego, żeby wprowadzić nas w błąd. Kolejne przykłady. Macie tutaj SMS-ów. Właśnie, że rachunek zostaje rzekomo zablokowany. Proszę zobaczyć, jakaś domena przedziwna o końcówce ICU. Tu znowu jakaś domena TK, podobnie jak w tym przypadku. A rzekomo nadawcą jest Alior Bank. Ktoś się podszywa pod Alior Bank. Przestępstwa czy oszustwa na blika. I tu jest właśnie no, młodzież bardzo często jest na to narażona. Ktoś się włamuje na wasz profil, na Facebooka, rozsyła wszystkim znajomym: mam prośbę, wspomóż mnie, pożycz mi 100, 200 czy 300 zł. My, widząc, że to jest faktycznie, no przychodzi wiadomość od naszych znajomych. No jeśli nie sprawdzimy innym kanałem, tylko nie tym samym, bo wiadomo, że konto jest przejęte, tylko zadzwońmy do tego kolegi czy koleżanki, czy faktycznie to on jest autorem tego wpisu. Bo najczęściej nie jest. Tu powtórka, to już, proszę Państwa, nie mamy czasu, to jest to wszystko, co mówiłem, w jaki sposób no, w formie przez phishing zostają wyłudzane dane. O logotypach tutaj też nieraz spotykamy się z fałszywymi ofertami o pracę wielkich koncernów rzekomo, a tak naprawdę służy to tylko i wyłącznie do wyłudzenia danych. Fałszywe strony wykorzystujące na przykład wizerunki celebrytów, aktorów czy nawet polityków, którzy rzekomo namawiają nas na inwestycje na rynku Forex bądź w kryptowaluty. Posty w mediach społecznościowych, które informacje o rzekomych jakichś właśnie porwaniach, jakichś takich no, nowościach rzekomo. No, w tym dzisiaj czy w ostatnim czasie spotykamy się też z takimi postami, jeśli chodzi o wojnę na Ukrainie, po to tylko, żeby przejąć nasz dostęp, bo będziemy tak ciekawi, ale żeby to zobaczyć, to podaj dane logotypy. No słuchajcie, spoofing to rodzaj ataku właśnie dla użytkowników na systemy, który polega na tym, że przestępcy podszywają się pod inny element infrastruktury sieciowej. Najczęściej, proszę Państwa, tak w ogóle można się podszyć pod komputer, pod router, pod wiele urządzeń, ale tak naprawdę to, co nas wszystkich dotyczy, podszywanie się pod numer telefonu, najczęściej infolinii banku lub banku, to faktycznie numery banków, które funkcjonują w internecie. Proszę Państwa, taką usługę można kupić dosłownie za niewielkie pieniądze w internecie i to w żaden sposób nie jest skomplikowany technicznie. Natomiast to, na co chciałem zwrócić uwagę, na Waszym telefonie wyświetli się numer infolinii banku. Nawet jak sprawdzicie w internecie, faktycznie to będzie numer infolinii banku.
Ten, który się wyświetla Wam. I nawet na Waszym billingu będzie ten numer jako połączenie przychodzące. Nie będzie tego numeru na wychodzącym billingu z infolinii banku, bo to naprawdę przestępcy tylko i wyłącznie się pod niego podszyli. Więc jeżeli będziecie mieli Państwo sytuację, że ktoś, rzekomy bank dzwoni do Was, nawet widzicie, że nawet jeśli macie go zapisane w książce telefonicznej, w telefonie, to się wyświetli nazwa oprócz samego, zamiast numeru, to też nie do końca w to wierzcie. Trzeba się rozłączyć i zadzwonić na faktyczny numer infolinii banku, bo wtedy się faktycznie połączycie z bankiem, a nie z przestępcą. Zapobieganie, proszę Państwa, no to też było w zeszłym roku, nie będę tego omawiał, bo czas nam trochę ucieka. Ważne jest, żeby za każdym razem mieć tą wewnętrzną ostrożność, czy to w dzieleniu się informacjami osobistymi, zawsze włączyć to dwuskładnikowe uwierzytelnienie, hasła, proszę Państwa, hasła różne do różnych serwisów, a zwłaszcza do banku. Bo w przypadku jak macie to samo hasło do różnych serwisów, wystarczy włamanie do jednego z serwisów, wycieknie login, hasło, czy to hash hasła, które jest stosunkowo prosty do złamania, zwłaszcza jak hasło jest nieskomplikowane. No i kompromituje nam to wszystkie usługi, do których mieliśmy dostęp przy pomocy tego samego loginu i hasła. Bieżąca aktualizacja systemu operacyjnego, programów antywirusowych, ograniczenie zaufania załączników, zwłaszcza jakichś PDF-ów, a już nie mówiąc o plikach uruchomieniowych. To łączenie za pomocą sztywnych serwisów, sztywnych adresów z bankiem, a nie z linków, to co Państwu mówiłem. No i trzeba uważać właśnie na to podszywanie się nad spoofing i nad zabiegi socjotechniczne. Karty płatnicze, proszę Państwa. Proszę zobaczyć, jak wzrasta na przestępczość z użyciem kart płatniczych. Tutaj akurat nie będę się, bo to będziecie mieć Państwo dostęp do tej prezentacji, bo mówię, czas nam ucieka. Bardziej chciałem zwrócić uwagę na wzrost, zdecydowany wzrost przestępstw z wykorzystaniem poleceń przelewu, czyli to wszystko na tych portalach aukcyjnych i tak dalej, i tak dalej. Proszę zobaczyć, trzeci kwartał to prawie 8 tysięcy przestępstw na prawie 32 miliony złotych. I to, co jest najważniejsze, przestępstwa, jeśli chodzi o ilość przestępstw, to jest 11,4 ogólnej ilości przestępstw w obrocie elektronicznym, ale straty z wykorzystaniem poleceń przelewu to już prawie 60%. Widać, proszę Państwa, że same karty płatnicze nie generują takich strat, jak właśnie przestępstwa z wykorzystaniem poleceń przelewu. I proszę zobaczyć, jak ilość wzrasta kwartał do kwartału, zwłaszcza trzeci kwartał 2021 roku. Tutaj są też wartość transakcji i ilość transakcji z wykorzystaniem poleceń przelewu. Również widać ten dynamiczny wzrost, przy czym proszę zobaczyć, 2021 rok to jest tylko za 3 kwartały. To macie tą gwiazdkę tutaj, czyli na pewno będzie zdecydowanie wyższy po 4 kwartałach.
Carding to nielegalne pozyskanie naszych danych z kart płatniczych przy pomocy różnych rodzajów, różnych metod, czyli malware, pharming, wyłudzenie, skopiowanie, czy też zakupy w internecie. To było też szerzej omawiane w zeszłym roku. Jeśli chodzi o bankomaty, proszę Państwa, kiedyś zagrożeniem było sczytywanie danych z naszych kart przez nakładki tak zwane na bankomat. To bardzo rzadko teraz obecnie spotykane, ta przestępczość odchodzi w przeszłość. Natomiast to, na co chciałem Was uczulić, przy płatnościach kartowych nie spuszczać karty z oczu, nie dawać, najlepiej nie dawać nikomu do ręki, bo zawsze można te dane, no chociażby na przykład ze zwykłej kamery z telefonu, przez sprzedawca nieuczciwy może ją skopiować. No i zawsze jak wpisujemy PIN, zawsze zasłaniajmy dłonią, portfelem, czymkolwiek, żeby no, uniknąć przejęcia naszego numeru PIN. Zagrożenie płatności mobilnych, proszę Państwa, no zwłaszcza młodzież, no, chętnie płacimy, płacicie pewnie telefonami, prawda? No to ustawcie, żeby każdy miał ten PIN w telefonie, czy tam skan twarzy, czy odcisk palca, cokolwiek. Nie zapisujcie tego PIN-u gdzieś tam i nie noście razem z tych haseł, razem z telefonem. Zawsze aktualna wersja systemu operacyjnego w telefonie. Uważać, proszę Państwa, jak pobieracie aplikacje na telefon, bo nawet zabezpieczenia Google Play nie gwarantują, przecież też czytacie, przeglądacie internet, nie, zabezpieczenia Google Play nie gwarantują, że ta aplikacja oprócz tego, co robi, nie będzie miała jakichś ukrytych funkcji, które powodują przejęcie no, wszystkiego tego, co na tym telefonie robicie. Oddając telefon do serwisu, zawsze trzeba odinstalować aplikację do płatności mobilnych. No i w przypadku utraty telefonu zgłaszać do banku. No bo to jest podstawowa rzecz, żeby zablokować użycie naszego telefonu, czy to do płatności, czy to do otrzymywania SMS-ów potwierdzających przelewy. Tyle, słuchajcie. Dziękuję Wam za uwagę.